Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj na warsztat trafiły pamięci od firmy Apacer, Noxy RGB. Zobaczymy, jak pracują, jak są szybkie, jakimi efektami RGB dysponują i jak się je podkręca, bo to jest chyba najważniejsze pytanie przy teście pamięci. Przynajmniej mnie osobiście najbardziej interesuje, szczególnie że są one na samsungowskich bidajach, więc myślę, że troszeczkę powinno się je udać podkręcić. Na ich test, recenzję i prezentację serdecznie Was zapraszam. Apacer, znacie taką markę, taką firmę? Moi drodzy, na świecie jest to dosyć popularna firma, dosyć popularny producent pamięci. U nas w Polsce jest to troszeczkę niszowo zaklasyfikowany. Podobnie jak Team Group, podobnie jak takie dla nas, przynajmniej tutaj Polaków, dosyć egzotyczne pamięci, bo jesteśmy przyzwyczajeni do kilku głównych marek, jesteśmy konserwatystami i się ich trzymamy, a to błąd, bo trzeba być otwartym, mieć szerokie horyzonty. Moi drodzy, Apacery są to pamięci, które występują na listach kompatybilności praktycznie wszystkich producentów płyt głównych, platform HED. Są to jedne z najbardziej uniwersalnych, może złe określenie, ale pamięci, które pasują do 99% platform HED, które możemy spotkać na rynku. I to AMD, i to Intela. Niestety w Polsce nie ma tak dużego wyboru tych pamięci, jak ma to miejsce na Zachodzie, czy też w Stanach Zjednoczonych. A szkoda, bo naprawdę są to bardzo fajne pamięci, które współpracują z wieloma płytami głównymi. Podobno mówią, że gdzie diabeł nie może, tam Apacera pośle. Do mnie przyjechały w takich dwóch osobnych opakowaniach. Dlaczego? No dwie ósemki, miało być 16 komplet, ale pewnie chłopcy nie mieli w jednym bundlu, bo oczywiście w przyrodzie występują i przysłali do mnie dwie ósemki i to je dzisiaj właśnie będziemy testować, ale najpierw sprawdźmy, co w tych opakowaniach znajdziemy. Wypatrzcie, co znajdziemy w opakowaniach, a ja Wam powiem o nich kilka słów. Występują w prędkości od 2400 do 3200 MHz. Generalnie na rynku taką mieszankę można znaleźć i w pojemności w jednej kości od 8 GB do 32 GB. Nie są buforowane i nie są pamięciami ECC. Wyróżniają się bardzo dużym dyfuzorem zamontowanym na grzbiecie pamięci. Jest to oczywiście dyfuzor mający za zadanie uwidaczniać jeszcze bardziej efekt RGB, bo pod nim oczywiście są zainstalowane diody RGB. Ten system RGB Apacera jest kompatybilny z płytami głównymi MSI, Aurusa, Gigabyte'a, Asusa, ASRocka, więc z głównymi producentami nie powinno być problemu ze sterowaniem oświetleniem za pomocą softu tych producentów. Kości chroni potężny Aluminiowy radiator. Samo PCB tych pamięci jest ośmiowarstwowe, co już sugeruje dosyć sporą możliwość podkręcania, ale nie uprzedzajmy, tutaj będziemy patrzeć, jak to się sprawuje w praktyce. Te ósemki są jednostronne, to znaczy kości są wlutowane po jednej stronie PCB. Modele 16-gigabajtowe w jednej kości są już modelami dual side, czyli dwustronnymi i generalnie te dwustronne pamięci podkręcają się słabiej, pomimo tego, że są na b-diach, niż pamięci właśnie jednostronne. To też miejcie na uwadze, jeżeli planujecie OC swojego RAMu. Timingi tych konkretnych kości to 16, 18, 18, 38. Można je znaleźć z niższymi timingami, ale tylko w wersji poniżej 3000 MHz, chyba 2666 MHz mają 15 z przodu i 36 na końcu. Natomiast wszystkie te takie szybsze od 3000 w górę, aż do 3200, bo wyższych modeli tych Noxów nie ma, szybszych, mają właśnie timingi 16, 18, 38. Jest to taki średni timing, możemy go spotkać na przykład w pamięciach 3600 innego producenta, więc no tutaj jakby szału nie ma, mogliby zrobić tutaj 15. CL 15 byłoby miodzio, no ale CL16 też do takich standardowych zastosowań w naszym komputerze powinien być w porządku. Kości, jak Wam powiedziałem, oparte są na b-diach, dlatego też miałem dosyć sporą nadzieję, że uda się je jakoś mocno wykręcić na 3600, 3800, może nawet na 4000 MHz, bo takie przypadki nie są rzadkością w kościach opartych na Samsungach b-diach. Niestety tutaj coś nie pykło i nie wiem, czy jest to wina kompletu akurat tego, który dostałem do testów, czy całej tej serii, natomiast nie podkręciły się jakoś rewelacyjnie. Maksymalnie, co udało mi się z nich wyciągnąć, to 3400 MHz, o CL-ach za chwilę. Każda próba ustawienia powyżej 3400, czy to przy bandyckim napięciu 1,5 V na ramie i wszystkich innych możliwych ustawieniach, nawet z podniesionym powyżej 20 CL timingiem, powodowały, owszem, platforma wstawała, ale powodowały blue screeny, czy to też przy ładowaniu Windowsa, czy to już zaraz po wejściu do Windowsa, więc były niestabilne. Stabilne, tak jak Wam powiedziałem, 3400 MHz, ale za to okazały się bardziej łaskawe w zmniejszaniu timingów i udało mi się zejść o 1 CL aż, ale to i tak sukces, na CL15 z CL16. Pozostałe bazowe wartości timingów zostały bez zmian, oprócz TRFC. Fabrycznie one pracują na TRFC 560. Mnie się udało zejść do TRFC 500 z tymi kostkami, więc jakiś tam postęp jest. Te 3400 i CL15 zaowocowało wzrostem kilkunastoprocentowym w operacjach zapisu, odczytu, kopiowania i dostępu do samych pamięci, więc Co prawda to jest tylko 200 MHz i tylko jeden klik zegara niżej, CL. Natomiast ten miks zaowocował tym, że faktycznie te pamięci dostały kopa. I pomimo tego, że nie podkręciły się jakoś wysoko, to warto je ustawić co najmniej chociażby na takich timingach, bo zyskujemy kilkanaście ładnych procent przyspieszenia tego RAMu praktycznie za darmo. Szkoda, że nie więcej, no ale cóż, czasami nie można mieć wszystkiego. A szkoda, nie? Z RGB też wystąpił problem. Nie to, że nie świecą, bo świecą całkiem ładnie. Ładne mają te przejścia kolorystyczne pod tymi swoimi dużymi, potężnymi wręcz dyfuzorami. Natomiast moja płyta Aurusa Z390 Master i najnowsze oprogramowanie RGB Fusion Gigabyte'a widziało te pamięci, pozwalało teoretycznie zmieniać efekt na tych pamięciach, natomiast same pamięci jakby nie przyjmowały tych poleceń i nie zmieniało się pod względem oświetlenia na nich nic. Jak sobie zmieniały te kolory z ładnych na ładne i do ładniejszych wracały, to tak to pozostało. Nie dało się innych efektów ustawić niestety, więc uważam, że ta kompatybilność z Aorusem przynajmniej aktualnie to jest troszeczkę takie pojęcie względne. Nie wiem jak z innymi producentami, natomiast z Aorusem na mojej platformie testowej niestety to nie zadziałało. Te kostki kosztują w tej konfiguracji 2 razy 8. Kosztują, moi drodzy, około 500 zł, w zależności gdzie poszukacie. Nie jest to mało, wiem. Czy jest warte zakupu? Jeżeli chcemy się odróżniać od 99% osób, które mają kości pamięci popularnych 3 czy 4 producentów na polskim rynku, to myślę, że można się zastanowić nad ich zakupem. Jeżeli podoba Wam się RGB tych pamięci, pod warunkiem, że zadziała na przykład z Waszą płytą, bo producent nie oferuje żadnego swojego oprogramowania do sterowania RGB tymi pamięciami, to myślę, że też warto. Na pewno są inne, na pewno są niszowe i na pewno są ciekawe. OC może niezbyt duże, natomiast owocujące całkiem niezłym boostem samego RAMu. Ale czy warto, to już musicie się Wy zastanowić nad tą odpowiedzią, bo szczerze mówiąc ciężko mi jest podjąć decyzję. Jakby były troszeczkę tańsze, kosztowały, nie wiem, 100 zł taniej, 50 zł taniej, to myślę, że dostałyby moją rekomendację, ale niestety ze względu na cenę, przynajmniej na polskim rynku, trochę słabo. Dajcie mi znać, co Wy myślicie o tych pamięciach, czy Wam się podobają, czy Wam się nie podobają. Pod filmem w komentarzach z chęcią je poczytam. Zapewne nie tylko ja, ale też panowie z Apacera, którzy mi te pamięci do testów przysłali. Ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tego testu recenzji i pamięci Apacer NOX RGB. Trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Apacer, Apacer. A przyszedł pan do mnie kiedyś i mi mówi, ja chciałem te apacery. Mówię, jakie apacery? No te apacery. Im pokazuję na telefonie tam z jakiegoś sklepu internetowego. Mówię, Apacer. Mówi, no właśnie, Apacer. Historia z życia wzięta.